Ilokilometrowy odcinek, na jakim etapie są prace?
Powstająca obwodnica, południowa obwodnica Bielska Podlaskiego ma długość około trzech kilometrów, trzy ronda, most i wiadukt. Jest to droga, jest, będzie to droga jednojezdniowa o nawierzchni bitumicznej i nośności takiej, którą przewidują obecne przepisy, czyli jedenaście i pół tony na oś. Ma być gotowa w sierpniu bieżącego roku. Wartość kontraktu to siedemdziesiąt osiem milionów złotych.
Proszę powiedz, jak ona się, w jakim miejscu ona się zaczyna, gdzie się kończy, z jakimi drogami się łączy? I czy tu jest, idzie jakimś starym śladem, czy to jest wszystko nowe?
Jest to nowy ślad, czyli południowa obwodnica Bielska będzie przebiegać nowym śladem. Zaczyna się na istniejącej drodze krajowej numer dziewiętnaście i kończy się na południowym wylocie drogi krajowej numer sześćdziesiąt sześć. W ten sposób od południa omija Bielsk Podlaski, wyprowadzając ruch z centrum miasta. Łączyć się będzie też z drogą ekspresową S dziewiętnaście na odcinku Haćki Bielsk Podlaski, zachód, który, w ramach którego kontraktu powstaje specjalny łącznik właśnie tutaj do drogi krajowej numer dziewiętnaście. W okolicach Bielska Podlaskiego realizujemy odcinki od Haćki Bielsk Podlaski, Bielsk Podlaski Boćki.
Jaki,
Są to dwa odcinki drogi ekspresowej oraz na południe jeszcze odcinki Bielsk, Boćki Malewice i Malewice Chlebczyn. W sumie jest to ponad siedemdziesiąt kilometrów drogi ekspresowej S dziewiętnaście.
na, na jakim etapie są tam drogi?
Najbardziej zaawansowane prace są na tutaj tych dwóch odcinkach Haćki Bielsk i Bielsk Boćki, natomiast nieco mniejsze natężenie prac jest na tych odcinkach południowych, które będą gotowe w przyszłym roku.
A jeżeli chodzi o Haćki, Bielski, Bielsk, Boćki, kiedy tutaj będą?
Co jest interesującego?
Będą gotowe jeszcze w tym roku. Jesteśmy na fragmencie południowej obwodnicy Bielska Podlaskiego, docelowo drogi krajowej numer sześćdziesiąt sześć, w miejscu, gdzie powstają ekrany chroniące nietoperze. Jest to wymóg decyzji środowiskowej i tutaj właśnie na długości około siedmiuset metrów, mówimy o jednej stronie, powstają właśnie te specjalne ekrany. Mają być gotowe w ciągu dwóch, trzech tygodni.
A wiemy, czym one się różnią od zwykłych ekranów dźwiękowych?
Są to, są to po prostu rozpięte między panelami siatki. Są tutaj też, jest tutaj też fragment ekranów przeciwolśnieniowych.
To znaczy?
To znaczy tych, które chronią jak gdyby przed odbiciem światła sam, i przejeżdżających samochodów. Chronią oczywiście zwierzęta.
trzykilometrowy odcinek drogi klasy G P. Wykonaliśmy dwa obiekty inżynieryjne, obiekt nad rzeką Biała i wiadukt, wiadukt kolejowy, plus pięć przepustów środowiskowych w ciągu drogi krajowej.
Mhm. Ronda jakieś?
Trzy ronda z drogą krajową oraz dwa ronda z drogami gminnymi.
Kiedy zaczęliście ten kontrakt?
Realizację kontraktu, umowa była podpisana w połowie kwietnia dwudziestego drugiego roku, natomiast była to formuła, czy jest to formuła projektuj buduj. Realizację robót rozpoczęliśmy w marcu dwudziestego czwartego roku. Kontrakt realizujemy czternaście miesięcy, zaawansowanie robót to, to około dziewięćdziesiąt siedem procent. W tej chwili mamy, prowadzimy już tylko drobne roboty wykończeniowe.
No właśnie, jakie to drobne roboty wykończeniowe?
Przede wszystkim humusowanie, wykończenie ekranów dla nietoperzy i sprzątanie.
A czy drodze będą to, y, towarzyszyć chodniki, ścieżki rowerowe?
Oczywiście, że tak. Wzdłuż drogi, praktycznie wzdłuż całej drogi krajowej mamy ciąg pieszo-rowerowy, a wokół rond mamy chodniki.
Bo widziałam też serwisowych sporo odcinków jest.
Drogi dojazdowe i serwisowe są również w ciągu wzdłuż drogi krajowej.